Jak Pettigrew ją znalazł, fast forward, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Mamy Petera Pettigrewa, czyli robaka, który całe lata siedział pod postacią szczura i słuchał, jak Ron narzeka, że nie ma kanapki. W pewnym momencie Voldemort odzyskuje formę takiego małego, paskudnego gluta i mówi: znajdź moją różdżkę. Więc szczur rusza do Doliny Godryka, do domu Potterów. Tam, między kamieniami, kurwa, gruzem, pajęczynami, znajduje różdżkę Voldemorta. I to nie przypadkiem. Różdżka dosłownie czekała na swojego właściciela. To nie był byle patyk, to była część jego duszy. Ona go czuła. Więc jak Pettigrew się tam pojawił, to różdżka go niejako poprowadziła. Jakby wiedziała, że zbliża się ktoś, kto ją odda prawowitemu właścicielowi, powrót różdżki do swojego psychola. No i tak to się dzieje. Pettigrew przywozi różdżkę. Voldemort znowu ma swój magiczny kijek i odpala tryb czas zniszczyć świat. Od tego momentu znowu zaczyna ją używać. To jest ta sama różdżka, którą walczył z Harrym na cmentarzu w czwartej części. Problem? Ta różdżka miała rdzeń z pióra Feniksa, tego samego co różdżka Harry'ego, więc te dwa kije dosłownie odmawiały walki ze sobą. I to dlatego miał te wszystkie problemy z Priori Incantatem i laserowymi pojedynkami. Dlaczego to ma sens? Więc podsumowując, różdżka nie zniknęła. Po prostu leżała w ruinach Doliny Godryka, zabezpieczona magią. Nikt jej nie dotknął, bo to miejsce było jak pomnik, nie jak sklep z antykami. Pettigrew znalazł ją na polecenie Voldemorta, bo różdżka była magicznie związana z jego duszą. I to dlatego Voldemort mógł jej znowu używać po zmartwychwstaniu. Nie było żadnego magicznego teleportu różdżki. Ona po prostu czekała trzy lata w gruzach, aż jakiś szczur przyjdzie ją odkopać. Więc tak, moi czarodzieje, różdżka Voldemorta nie zginęła, nie wybuchła, nie zardzewiała, tylko czekała jak lojalna suka, aż jej pan wróci z zaświatów. Morał? Nie wyrzucaj swoich różdżek. Nigdy nie wiesz, kiedy wrócisz z piekła po odcinek drugi. Zostaw suba, zanim znajdzie cię szczur i zabierze twoją myszkę jak różdżkę z Doliny Godryka.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.